Cześć, witam Was bardzo serdecznie w ostatnim już odcinku, zdaje się 17. Jestem Lunatyk, a to jest gra Harry Potter i Komnata Tajemnic. Jesteśmy aktualnie przed drzwiami ze złotym wyzwaniem. Właściwie jakie to tam drzwi, przejście aktualnie. W każdym razie byliśmy tam w ostatnim odcinku, a teraz chciałabym Wam pokazać taki jakby quest z sypialni chłopców. Taka misja, bardzo fajna. Pierwsze co zrobimy, to pójdziemy do sypialni oczywiście. Chociaż nie musimy tam iść, ale zrobimy to. Jak widzicie, u góry po lewej wyświetlają się takie zielone paseczki z cyferkami, literkami. No cóż, jest to oczywiście modyfikacja do gry, którą musiałam użyć. Właściwie zmienić tylko w kodzie jedno słowo z false na true. No ale jest git.
Są już drzwi do salonu Gryffindoru.
Tak, a przez drzwi użyjemy sobie ghost mode. Znaczy się nie użyjemy, pokażę wam teraz cały zamek. Za pomocą strzałek możemy się przesuwać po całym zamku. Wow, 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 wow. O, percy. Dobra. Tu jest oczywiście sypialnia i takie pierdoły, ale nie wiem, jak tędy wejść. W każdym razie wiem, jak wejść którędy indziej, ale zobaczymy sobie teraz, jak gra, cała lokacja została zaprojektowana. No tak, o. Tu jest gruba dama. Cóż, stoi sobie. Co wam jeszcze chciałam pokazać? Aha, tutaj. Tutaj, o, to są drzwi wyjściowe. Tu jest taka ściana, z której widać jakby placyk, ale jest to takie... Po prostu taki rysunek. Mnie się to nie podoba. A tutaj jest komnata z postaciami. Wszystkie stoją jak w szeregu. A, tak ładnie, nie? Okej. Tutaj mamy te bardziej znane postacie, jak Ginny, Crabbe albo Goyle. Nie, to był Goyle chyba. Moment. O. Malfoy, Oliver Wood, Fred George. O, jest Albus Dumbledore. Oj, Hagrid. Tak, jest Filch, Snape. Można też... Tak, Lockhart, McGonagall i Hagrid. Można też, jest takie hasło, które można wpisać, że po prostu się jest tymi postaciami, na przykład można chodzić bazyliszkiem. To w necie są różne takie filmiki z tego, możecie sobie pooglądać. Nie będę się w to bawić. Są lochy. Nie wiem, nie ma tu już nic ciekawego z tego, co pamiętam.
Jesteś na zewnątrz? Aha, nie, bo to jest jakby cała lokacja się wczyta, czyli tylko to, gdzie możemy wejść na tej lokacji. Jak musimy tak przejść, jakby jak jest ładowanie gry, to jesteśmy już zupełnie gdzie indziej i wczytuje się zupełnie co innego. O. Ładnie to wygląda, nie? No dobra, to idziemy do Harry'ego. Wystarczy anulować i jesteśmy przy Harrym. Teraz wystarczy opcja F4 i tu mamy wszystkie jakby rzeczy, gdzie możemy iść, tak jakby miejsca, o. No tak, Quidditch, Quidditch, bla, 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 Duel, są wszystkie Secret, Danger Quest, Greenhouse, Goy, Slytherin, Common Room, Forest, Aragog. Okej, i tu mamy wszystkie te questy, znaczy wyzwania. Mamy Wizard Card, okej, a my klikniemy dwa razy na Gryffindor. I przenieśliśmy się do Gryffindoru, salon Gryfonów. Włączyła nam się muzyczka ładna. Nie ma tu nic takiego powalającego, przynajmniej na początku. Nie ma jakichś sztandarów gryfonów, no nie wiem. Muzyczka jest inna, to z pewnością. Gwiazdki się zbiera, jest 10 gwiazdek. Oczywiście zbierzemy wszystkie, a co? Będziemy też wszystko zbierać, no.
Spongify.
Fajnie, nie? Okej. A tu zostawiliśmy właśnie. A mościk. Okej. Właśnie, często są zamknięte drzwi. Okej, my zejdziemy na dół sobie do nie, skrzatów, do gnomów, co ja mówię. Mi się to... Tu są cztery, każdy ma własną dziurę. No to każdego wrzucimy do właściwej dziury. Znaczy ja nie wiem, czy do właściwej, w każdym razie do innej. Obudziły się. Nie jest źle. Nie, nie jest dobrze, znaczy się. Okej.
Nie wleciał, no. Cóż za pech. Dobra, bierzemy go. Która to była jeszcze ta dziura, nie? Okej.
Alohomora. Alohomora.
Tu jest oczywiście lina, której musimy użyć, żeby się wysunęło to z podłogi. Dobra, teraz trzeba z powrotem tu wejść. Okej. Można tam Spongify od razu, ale my zbierzemy sobie fasolki, nie? A. Czyli jeszcze raz. Myślałam, że to inny poziom. Z tymi fasolkami znowu się pojawiło, ale nie. Okej. Super. Tu jest kufer. Żeby nam nie spadło tam na dół, bo byśmy musieli fest znowu lecieć. Tu już nie ma nic. Kijawa. Tak. Okej. Powiem tak. Tu też są przeszkody, ale nie takie, jakby się każdy spodziewał. Nawet jest księga zapisu. Tutaj jest najpierw tak. To najpierw sobie tam pójdziemy. Można iść w trzy miejsca, jak widzicie. Tu są kraty, które oczywiście my tam pójdziemy spokojnie. My tam właśnie pójdziemy. Najpierw pójdziemy tutaj. O, właśnie. Weźmiemy sobie fasolki. Okej. Jak widzicie, to prowadzi nas... Nie wiem, nie doskoczę. O. Tu. I otworzy nam się wejście na dach. Tak. Nie wiem, czemu tu nie ma fasolek. Czy się... Tu były naokoło fasolki, bo musiałam wypróbować, czy ten mod działa w ogóle. Czy się tu dostanę. No i chyba fasolki znikły. Ale dobrze, nie przejmujemy się tym. A teraz musimy ten klocek o tam przetransportować. Okej.
Oczywiście najpierw idziemy tam, gdzie nie ma głównego wejścia. O, tak bym to nazwała. Bierzemy gwiazdkę i fasolki. Nic innego tu nie może być. Okej. Tam, taram. Dobra. No i wychodzimy już z tej lokacji, bo nam się znudziła, prawda? Tu. Możemy najpierw iść tu. Okej, idziemy. Tu jest gwiazdka. Jak widzicie. Tu jest tylko gwiazdka. O nie tylko. I tutaj jest taka lokacja, że niestety ściany... No cóż, trudno poznać, że za ścianą coś jest. Tak już to niestety jest. No sprawdźmy 7 na 9 tajnych miejsc. Zobaczmy, czy znajdziemy wszystko, nie? To, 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 to. Kojarzycie tamto, którędy żeśmy przeszli? Te drzwi, które otwarliśmy, a którymi nie przeszliśmy. Po prostu zeszlibyśmy nimi na dół i tam zaraz zejdziemy spokojnie. A tam na dole są niestety kraby. Jak widzicie, tam jest już gwiazda ukończenia. Ale do niej nie idziemy tak prędko, nie śpieszy nam się tam. O. Która to już będzie gwiazdka? Nie widać. Dobra. Tak. Zejdziemy na dół. Tam jest jeszcze pewna lokacja. Gdzie lokacja? Pokoik. O. Sorry, nie ta dziura. Sorry. A rzucę obu. Do tej samej. W sumie jest to w tym momencie bez znaczenia.
O, gwiazdka. Dobra, mamy 9 na 10. Jedna jest tam, jak wiecie. Aha, bo mnie już tu było, dlatego tu są te. Tu nic nie ma. Okej.
Alohomora.
Te schody prowadzą na górę. O tam, na ten balkon, gdzie byliśmy już. Jedź. Przepraszam. Pudło. Ha. Dobra, miłe foteliki. O, trzech ich jest tu. Dobra, kit z fasolkami. Idziemy tutaj. Do gwiazdki. 10. Mamy wszystkie gwiazdki. Gratuluję. Tam, taram, ta, ta, tam. Jakbyście mieli problem z dojściem tutaj, instalacją czegokolwiek, znalezieniem w necie, jak to obsługiwać, piszcie do mnie, piszcie pod filmikiem. Może... Nie, może zrobię z tego filmik, a raczej nie, bo to jest zbyt proste. Jojdź, jojdź, jojdź. Dobra. Idziemy teraz... Nie. Idziemy teraz tymi schodami tu. O. Ile mamy tajnych wejść? 7 na 9 dalej. Czy coś musieliśmy ominąć, ha? Ale gdzie? Tam już jest zamknięte wszystko, więc się nie dowiemy. Tutaj na tych półkach też były fasolki, czyli to już wiedzą, że ja tu byłam. Kijowo, chociaż niczego nie zapisywałam. W cholerę tu tych, nie? Dobra, to bierzemy. No i jest to koniec tego. No a teraz już biegniemy jako zwykły Harry. W sumie koniec to koniec, nie? Musimy zakończyć w końcu grę. Oczywiście można robić tu jeszcze kupę rzeczy, jeszcze wszystkie te wyzwania porobić. Nie wiem, jak chcecie, nie? Ale to jest po prostu już w tej chwili, no... Dla nas, dla osoby, które już wszystko przeszły, wszędzie były, jest to już koniec.
Kazali nam przyjść do wielkiej sali, prawda? No to jesteśmy.
Uwaga!
O rany.
Uczniowie, proszę o uwagę!
To jest McGonagall?
Dyrektor chce do was przemówić.
Co za głos.
Cisza! Pamiętaj, że nigdy nie jest za późno na stratę punktów.
Na wręczeniu Pucharu Domów kończy się ten jakże urozmaicony rok szkolny.
A nie sprawdzałam, wygraliśmy, nie? Nie wiem.
Bez dalszego zamieszania wręczę puchar domowi, który zebrał najwięcej punktów.
W tym roku też będziemy to mieli?
Po tym, jak z Harrym uratowaliście Hogwart? Na pewno nie.
Czwarte miejsce zajął Ravenclaw.
Dzięki, że nie powiedziałeś ostatnie.
Trzecie miejsce zajął Hufflepuff.
Dziękuję. Naszym zdaniem środkowe miejsce w zupełności wystarcza.
Na drugim miejscu znalazł się,
Co za emocje?
Wy, gryfoni, jesteście stworzeni na przegranych. W tym roku już nam nie ukradniecie pucharu domów.
z trudem uniknąwszy dyskwalifikacji, Slytherin.
Co?
To znaczy...
Ha!
Pierwsze miejsce i Puchar Domów należą do Gryffindoru.
Tak.
<laughs> Super.
Znowu się udało.
No i to już koniec. Nie można nic zrobić, nie. Nie można nic ruszyć. Autorzy, zespół PC. A chyba wypada mi, żebym zostawiła to do końca. No cóż, udostępniam w internecie, jak w to gram, to niech przynajmniej <laughs> udostępnię też twórców. Niech mają coś z tego. Tam widzimy Fordę Anglia, który ściga Hedwigę? Trochę to dziwny widok. Jak wiemy, ten samochodzik został w zakazanym lesie. No cóż. Testerzy. Nadzór nad testami. W gruncie rzeczy testowanie gier nie jest takie fajne, jakby się komuś mogło wydawać. Praca na pełnym etacie jako tester gier jest w sumie bardzo nużąca. Gra się w jedną grę, ale to jest właściwie Jakby dostaje się jeden poziom i gra się cały czas w to samo, więc no w sumie jest to nudne. Potem się opisuje błąd, jaki się znalazło i potem się sprawdza, czy na 100 razy jak się to przechodzi, to ile razy ten błąd wyskoczył. Nie wiem. Z tą setką to strzelam, no ale to jest koszmarnie nudne. Nawet jeśli to jest nasza ulubiona gra, no to potrafię już się znudzić. Chór. Ho. Edycja dialogów, narrator. Głosów użyczyli. Nie, ale to są ci. Angielskie. A polski dubbing? Nie mogli tu wrzucić polskiego dubbingu? O, no to już może wejdę na jakiś ten stronę z tym. No to może być ciekawe, kto głosu użyczył. Szczególnie Ginny. <laughs> Pamiętacie ten piskliwy głos? McGonagall też by mogła być ciekawa. Albo Lockhart. Harry, ja to naprawdę wiem. No więc dobrze. No cóż. Lecą napisy, lecą napisy, ale to jeszcze nie koniec dla nas, więc poczekajcie. Bo na sam koniec chcę wam pokazać miejsca, które ominęłam na samym początku, już na przykład w wyzwaniu Rictusempra pod sam koniec. Były tam jeszcze parę innych, bo pamiętacie, przechodziłam drugi raz potem grę, to tak na szybciocha, no ale mi się przypomniało parę miejsc. No, zaraz polecę jakieś skróty. No cóż. Okej. Specjalne podziękowania dla J.K. Rowling. No tak, dzięki Joe. Zapewniłaś nam naprawdę wielki fan. Lokalizacja polska, Cenega Poland. Głosów użyć Jarosław Boberek. On często podkłada głosy, ale komu? Henryk Bułkowski, Kasper Kosowicz, Andrzej Kozak, Joanna Pach, Jan Tomaszewski, Piotr Warszawski. Nie znam nikogo. Okej, wygląda na to, że to już koniec. No więc cóż. Poglądajcie sobie teraz miejsca, a ja je skomentuję. No to start. A więc, pierwsze miejsce jest w trakcie wyzwania Rictusempra. Jest to na samym końcu, jak widzieliście. Za nami zostało te pomieszczenie, ta dziura z krabami, gdzie mieliśmy je wepchnąć. Tutaj kolejne pomieszczenie tajne. Musimy stanąć na dwóch jakby takich podkładkach. Unieruchomić gnoma, który aktualnie się kryje. O. A dostaniemy w zamian srebrną kartę.
Dobra, zbieramy fasolki. O czas raczej nie mamy się co martwić, bo tutaj czeka na nas gwiazdka i wyjście do tegoż samego pomieszczenia. Teraz jesteśmy w trakcie wyzwania Skurge. Jest to jakby takie wahadło. Oczywiście nie przeskakujemy od razu, wchodzimy tylko na pierwszy, klikamy Flipendo i cofamy się. Weszliśmy do tajnej komnaty ze srebrną kartą. W sumie teraz można się już cofnąć. Teraz jesteśmy w trakcie wyzwania Diffindo. Jak dobrze pamiętacie, te dwa przyciski, które mnie tak męczyły, nie otwarły się, ponieważ po drugiej stronie też były kolejne dwa i trzeba je też było nacisnąć, żeby się otwarło, o proszę, te pomieszczenie, w której standardowo rzeczy, które minęliśmy, są cenne. Jest tam skrzynia ze srebrną kartą. Nie wiem, zaraz zobaczymy. Tak, srebrna karta. Okej, tutaj jak pamiętacie wyzwanie Spongify, ten obraz mnie męcił, bo się nie dało go otworzyć, bo się nie da go otworzyć, po prostu jest iluzją. Nie działa na niego żaden czar, po prostu trzeba za niego wskoczyć. Nie było tam nic takiego fascynującego. Tymczasem znowu wyzwanie Spongify, to jest to pomieszczenie, które minęliśmy, jak widzicie. Nie było tam nic fascynującego, same fasolki. No cóż, mam nadzieję, że Wam się to na coś przydało, to już koniec. Dziękuję za zobaczenie całej serii i powodzenia!